Witam Was bardzo serdecznie w ostatnim odcinku Kosmicznego Przeglądu w roku dwa tysiące dwudziestym. Na początku chciałbym Wam podziękować za czterysta dwadzieścia subskrypcji. Elon Musk byłby dumny. Jest to naprawdę niesamowita motywacja, dająca mi energię, aby w dwa tysiące dwudziestym pierwszym dostarczyć dla Was materiały w jeszcze lepszej jakości. Ale klasycznie, bez zbędnego przeciągania, zaczynajmy! W poprzednim tygodniu odbyły się tylko dwa loty. We wtorek dwudziestego drugiego grudnia Chiny posłały w kosmos rakietę Long March osiem z nieznanym ładunkiem na orbitę heliosynchroniczną. Według oficjalnych mediów cała misja przebiegła bez żadnych zgrzytów. Drugim w tym tygodniu i jednocześnie ostatnim w tym roku dla Chin był klasyfikowany lot rakiety Long March cztery C, o którym jak zawsze dowiedzieliśmy się pięć nanosekund przed startem, przez co informacja o nim nie pojawiła się w poprzednim odcinku. Start zakończył się pomyślnie, a ładunkiem wyniesionym na orbitę był najprawdopodobniej szpiegowski satelita Yaogan trzydzieści trzy R. W tym tygodniu pozostał nam ostatni lot tego roku, czyli start Sojuza S T A Fregat, który ma za zadanie wynieść satelitę C S O dwa, który będzie jednym z trzech satelitów konstelacji o tej samej nazwie. Docelową orbitą jest orbita heliosynchroniczna, a zadaniem konstelacji ma być możliwość wysokiej jakości obrazowania Ziemi dla francuskiego wojska. Jako że jest to ostatni lot w tym roku, to na naszym kanale odbędzie się livestream z tego wydarzenia. Możecie się go spodziewać dzisiaj, czyli w poniedziałek dwudziestego ósmego grudnia o godzinie siedemnastej piętnaście. Warto wpaść chociaż na chwilę, aby nie przegapić ostatniego takiego wydarzenia tego roku. Zanim przejdziemy do historycznego tygodnia, to chciałbym Was zachęcić do zasubskrybowania naszego kanału, aby być na bieżąco. Warto też wpaść na naszą stronę w w w kropka spacenext kropka e u, gdzie cały czas pojawiają się ciekawe artykuły. Napiszcie również w komentarzach lub oddajcie głos na naszej ankiecie na Facebooku, co sądzicie o propozycji zrobienia sylwestrowego live'a na naszym kanale. W planach mamy tworzenie absurdalnych rakiet w Kerbal Space Program, naprawianie usterek na Księżycu w Moonbase Alpha oraz wiele, wiele innych. A jeżeli uda mi się z wszystkim wyrobić, to przedstawiłbym wam dwa sekretne filmy, nad którymi pracuję od jakiegoś czasu. Sama transmisja miałaby się odbyć od godziny dwudziestej w Sylwestra i trwałaby tak długo, aż znaleźliby się widzowie oglądający ją. Więc jeszcze raz dajcie znać, co sądzicie o pomyśle, żebyśmy wiedzieli, ilu mniej więcej będzie chętnych, ale teraz wróćmy do filmu. Historyczny tydzień rozpoczynamy od dwudziestego pierwszego grudnia, kiedy to odbył się start misji Apollo osiem. Był to pierwszy raz, kiedy człowiek dotarł na Księżyc, a przynajmniej na jego orbitę, ponieważ w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym lądownik Apollo L M nie był jeszcze gotowy. Załoga statku zrobiła dziesięć okrążeń wokół Srebrnego Globu na przestrzeni dwudziestu godzin, a następnie bezpiecznie powróciła na naszą planetę. Ale do Apollo jeszcze dzisiaj wrócimy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym odbył się start sowieckiej misji Vega dwa, która miała za zadanie między innymi sfotografowanie komety Halleya przy okazji zahaczając Wenus, aby zostawić tam lądownik Venera. Pozostając w klimatach sowieckich, cztery lata później, czyli w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym, astronauci Titow i Manarow wrócili na Ziemię po roku spędzonym na kosmicznej stacji Mir. Co ciekawe, rok może brzmieć jak masa czasu, ale to nic przy Walerym Poliakowie, który aktualnie trzyma tytuł człowieka, który spędził najwięcej czasu w kosmosie. Poliakow przesiedział na stacji Mir aż czterysta trzydzieści osiem dni. Następnie w dwa tysiące jedenastym roku misja Sojuz T M A zero trzy M zabrała uczestników ekspedycji trzydziestej na Międzynarodową Stację Kosmiczną. dwudziestego pierwszego grudnia kończymy w roku dwa tysiące piętnastym, kiedy to SpaceX po raz pierwszy wylądował swój booster rakiety Falcon dziewięć, jednocześnie rozpoczynając nowy rozdział w historii rakiet wielokrotnego użytku. dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku odbył się start misji Łuna trzynaście, która dostarczyła nam takie piękne panoramy księżycowe. dwudziestego trzeciego grudnia roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego Giovanni Cassini odkrył księżyc Rhea, czyli drugi co do wielkości księżyc Saturna. Jako ciekawostkę warto dodać, że przez dwa lata spekulowano o możliwości posiadania pierścieni przez tego satelitę. Byłby to pierwszy znany nam księżyc, wokół którego orbituje materiał skalny. Niestety kolejne przeloty sondy Cassini utwierdziły naukowców w przekonaniu, że takowe pierścienie nie istnieją. Wracając do Apollo, dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku załoga Apollo osiem wkroczyła na orbitę księżycową. Co ciekawe, astronauci przeprowadzili wigilijnego streama z tejże orbity. To podczas tego lotu William Anders wykonał przepiękne zdjęcie naszej planety, znane pod tytułem Wschód Ziemi. dziesięć lat później sowiecka sonda Venera jedenaście wylądowała na powierzchni Wenus i przesłała dane pozwalające ustalić kolor nieba na tejże planecie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku odbył się pierwszy udany lot rakiety Ariane Europejskiej Agencji Kosmicznej. dwudziestego piątego grudnia tysiąc sześćset czterdziestego drugiego roku narodził się Isaac Newton, który w przyszłości wymyślił grawitację, dzięki czemu ludzie mogli wreszcie przestać lewitować. A tak na poważnie to chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, kim był Isaac Newton. Następnie w dwa tysiące trzecim roku Mars Express wraz z lądownikiem Beagle dwa dotarły na Marsa w ekspresowym tempie i do dzisiaj dostarczają zdjęcia z powierzchni czerwonej planety. Rok później, w dwa tysiące czwartym, lądownik Huygens oddzielił się od sondy Cassini i udał się na powierzchnię Tytana. O wszystkich sukcesach misji Cassini można było opowiadać godzinami, więc możliwe, że kiedyś zrobię o tym odcinek. dwudziestego szóstego grudnia jeszcze nie wydarzyło się nic znaczącego. dwudziestego siódmego grudnia roku tysiąc pięćset siedemdziesiątego pierwszego urodził się Johannes Kepler, którego mam nadzieję, że nie muszę nikomu przedstawiać, ale gdyby ktoś nie wiedział, to był on niemieckim matematykiem i astronomem, który znany jest z opracowania praw ruchu planet, które później posłużyły do potwierdzenia słuszności teorii grawitacji wcześniej wspomnianego Isaaca Newtona. Na zakończenie historycznego tygodnia mamy rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty i znalezienie jednego z najstarszych meteorytów odkrytych na Ziemi. Allan Hills osiemdziesiąt cztery tysiące jeden ważył jeden przecinek dziewięćdziesiąt trzy kilograma i najprawdopodobniej pochodził z Marsa.
Sekcję Starshipową jak zawsze rozpoczynamy od podziękowania Mary at BocaChicaGal oraz zespołowi NASA Spaceflight, bo to dzięki ich ciężkiej pracy mogę wam przedstawiać na bieżąco postępy prac nad prototypami. Tydzień w Boca Chica rozpoczynamy od przeniesienia S N dziewięć na pad testowy Tankzillą, czyli potężnym dźwigiem SpaceX. Jak widzimy na nagraniu zarejestrowanym przez LabPadre, tym razem do testów został wybrany pad testowy B. Mimo że mamy planowane zamknięcie drogi na dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego i trzydziestego grudnia, to nie spodziewałbym się w tym czasie żadnych testów prototypu, chociaż z Elonem nigdy nic nie wiadomo. Warto jeszcze dodać, że nasz Starship otrzymał Raptora o numerze seryjnym czterdzieści dziewięć. Jako że w High Bay zrobiło się trochę luźno, to miejsce S N dziewięć zajął jej następca, czyli numer seryjny dziesięć. Aktualnie czeka on na pospawanie, ale w międzyczasie otrzymał nowy statecznik, po tym jak poprzedni został bezpowrotnie pożyczony przez S N dziewięć. A propos High Bay, jak widzimy na załączonym nagraniu, otrzymał on wreszcie swój własny dźwig, który ma umożliwić konstrukcję boostera Super Heavy. Poza tymi wydarzeniami tempo prac w Boca Chica trochę zwolniło z powodu świąt, ale mimo to dostaliśmy nowy kadr na zmiażdżony statecznik S N dziewięć. Oprócz tego na lądowisku pozostał już tylko nosek dzielnej S N osiem, który według Elona ma stać się w przyszłości pomnikiem, oraz doszło do uszkodzenia jednej sekcji zbiornikowej Starshipa. Najwyraźniej inżynierowie SpaceX stwierdzili, że nie ma sensu jej ratować, ponieważ została ona wywieziona z budowy. Na zakończenie rzućmy okiem na grafikę od Brendana dwa tysiące dziewięćset osiem. Nie zapomnijcie wpaść na jego Twittera i zostawić mu jakieś miłe słowo. Jak widzimy, względem poprzedniego tygodnia zmieniła się tylko ilość stateczników na zdjęciu. To już wszystko, co dla was dzisiaj przygotowałem. Jeżeli film się wam spodobał, to nie zapomnijcie zostawić subskrypcji oraz wyrazić swojej opinii w komentarzach. Rok dwa tysiące dwudziesty był naprawdę szalonym rokiem i cieszę się, że mogłem go z wami przetrwać. Przy tej okazji chciałbym wam życzyć udanego Sylwestra oraz tego, aby rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był dla nas wszystkich trochę bardziej wyrozumiały. Szykujcie się też na dosyć duże zmiany na naszym kanale, jak i w naszym zespole. No i już klasycznie, do zobaczenia w następny poniedziałek. Cześć!